Dlaczego dworce kolejowe w Niemczech, niegdyś symbol porządku i punktualności, borykają się z tak wieloma problemami? Co kryje się za fasadą codziennych podróży? Raport niemieckiej Policji Federalnej za 2024 rok szokuje. Ponad 1000 przypadków dziennie. To nie jest jednorazowy wyskok, lecz trend widoczny w danych. Oto, co te liczby naprawdę oznaczają dla milionów pasażerów. W sumie odnotowano 381 894 przestępstwa. Za każdą liczbą stoi realna sytuacja na peronie lub w wagonie. Na dworcach i w pociągach to spadek o 10% wobec 2023 roku. Jednak to nadal ponad 1000 incydentów każdego dnia. Co gorsza, niektóre kategorie wzrosły. Przestępstwa seksualne skoczyły o 19%. To około 6 przypadków dziennie, z czego ponad połowa to molestowanie. Ofiary często rezygnują z dalszej podróży albo zmieniają trasy. Ataki na funkcjonariuszy wzrosły o 10%. Średnio 6 policjantów jest napadanych każdego dnia. Często dochodzi do fizycznych ataków, kopanie, bicie, a nawet gryzienie. To obciążenie dla patroli, ale też dla zwykłych pasażerów. Ogólnie liczba incydentów z użyciem przemocy wzrosła o prawie 6%, wliczając w to niebezpieczne ataki nożem i brutalne napaści. Wielu świadków mówi o narastającym napięciu już przy wejściach i na peronach. Ten niepokojący wzrost dotyka zarówno dużych, zatłoczonych miast, jak i małych, lokalnych stacji, podważając poczucie bezpieczeństwa pasażerów w całym kraju. Różnica między godzinami szczytu a późnym wieczorem bywa odczuwalna, lecz obawy pozostają. W odpowiedzi władze zainstalowały tysiące nowych kamer i unowocześniły istniejące systemy monitoringu. Mimo to wielu podróżnych nadal czuje się niebezpiecznie, a ich zaufanie do systemu jest nadwyrężone. Czy te środki wystarczą, by przywrócić spokój w podróży? Odpowiedź przyniosą kolejne miesiące.